Cześć, Łukasz Jamroży z tej strony. A witaj w nagraniu Jak osiągnąć sukces. Powiem Ci o 6 takich złotych zasadach, które mogą Cię zaskoczyć. Bo pierwsza zasada, która jest bardzo ważna, to jest spędzać jeszcze więcej czasu przed telewizorem, przed Facebookiem, korzystać z internetu bezproduktywnie. Im więcej masz tego typu działań, no to okazuje się, że tym więcej sukcesu jesteś w stanie osiągnąć i tym więcej rzeczy produktywnych zrobisz. Wyobraź sobie, siedzisz 2 godziny przed Facebookiem, do tego dokładasz jeszcze jakiś serial, 3 godziny przed telewizorem, do tego jeszcze 2 godziny surfowania po internecie i już masz całe popołudnie, cały wieczór zajęty, albo nawet i cały dzień, jak się dobrze postarasz. I to jest właśnie pierwsza zasada sukcesu. A kolejna zasada sukcesu to jest narzekanie, to jest brak entuzjazmu, to jest bycie realistą. To jest właśnie to, co w Polsce jest bardzo modne, dlatego w Polsce jest tylu ludzi sukcesu wokół ciebie, bo to są ludzie, którzy zawsze mówią, to się nie uda, bądźmy realistami, nie ma sensu, spróbuję coś nowego zrobić, ale to i tak nie wypali. A narzekanie, brak entuzjazmu, ciągłe narzekanie, że nie wyjdzie, to jest podstawa każdego sukcesu, a polecam Ci to sprawdzić. Trzecia zasada sukcesu to jest to, żeby nie mieć dyscypliny, żeby robić wszystko bez planu zadań, żeby nie mieć kalendarza, żeby nie mieć rozpisanych obowiązków, czy planów, czy zadań do realizacji, które mamy. I zobaczysz, takie działanie na totalnym chaosie, takie działanie na totalnej spontaniczności, zobaczysz, jakie efekty Ci przyniesie, będą one niesamowite, zapewniam Cię. Czwarta zasada sukcesu to jest szukanie winnych na zewnątrz. Winny jest prezydent, winny jest premier, winni są Twoi znajomi, Twoja rodzina, Twoje otoczenie, winne jest Twoje dzieciństwo, winne jest to, co było. A wszyscy są winni, tylko nie my. Nie używamy lustra. To jest taka technika, żeby nie używać lustra, żeby zwalać winę na wszystkich innych ludzi, a broń Boże to my, gdzie tam? My jesteśmy krystaliczni, absolutnie bez winy. My nie odpowiadamy przecież za swoje działania, za swoje plany, dlatego zwalaj winę i zwalaj odpowiedzialność na innych ludzi i na inne czynniki zewnętrzne. Piąta zasada sukcesu jest absolutnie fenomenalna. Jak ją sprawdzisz, to się okaże, że naprawdę działa. Wiesz, jak działa? Chodzi o niepodejmowanie działania. Wszelkie nowe pomysły, które masz, odkładaj na później. Bo nie opłaca się zaczynać w styczniu tego roku, skoro możesz zacząć w styczniu przyszłego roku. Możesz poczekać cały rok, no bo w styczniu będzie lepsza sytuacja. Globalne ocieplenie, globalna sytuacja ekonomiczna, mikroklimat będzie dużo lepszy, sytuacja będzie bardziej sprzyjała działaniu. Także jeżeli masz świetny pomysł na biznes, na zmianę pracy, na możliwość poznania nowych ludzi, nie wdrażaj tego. Czekaj, cały czas czekaj, prokrastynuj, odkładaj to na później, a wszystkie cudowne pomysły, które masz, po prostu zostaw, nie wprowadzaj ich w życie, albo odkładaj je na później, albo w ogóle ich nigdy nie realizuj, zapomnij o nich, czyli po prostu zapomnij o działaniu, przestań działać. Po prostu połóż się i zobacz, aż rzeczy, i poczekaj, aż rzeczy się same wydarzą, czyli działaniu mówimy stanowcze nie. Okej, ostatnia, szósta zasada tego, jak osiągnąć sukces, jak osiągnąć szczęście, to jest Broń Boże, żadnych zmian. Czyli koniecznie zostajmy przy tym, co jest. Jeżeli chcesz osiągnąć coś innego, coś nowego, no to zrób to, co robisz do tej pory. Na pewno nowe wyniki, efekty nowe przyjdą. Jeżeli chcesz zarabiać więcej, a w tej pracy, czy tam w Twoim biznesie, w tym, co robisz, nie zarabiasz tyle, ile chcesz, to koniecznie zostań w tej pracy i w tym biznesie, który rozwijasz już dzisiaj. Naprawdę, to działa. Zobaczysz. Żadnej zmiany. Jeżeli chcesz się nauczyć nowych rzeczy, no to rób codziennie to samo, co robisz i na pewno się nauczysz. Tak to działa. Takie magiczne zasady, ale koniecznie polecam Ci sprawdzenie tych 6 zasad, bo wdrożenie tego w praktyce, a raczej inaczej, brak działania, pokażą Ci, jak to rzeczywiście wszystko funkcjonuje, jak ten sukces jest prosty, a jednocześnie trudny i skomplikowany. Jaki on będzie, to zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Także sprawdź, przetestuj, wypowiedz się pod tym nagraniem. Ciekaw jestem, co o tym sądzisz. Może masz jakieś doświadczenia związane z sukcesem i z tymi zasadami. No i cóż, do zobaczenia przy okazji kolejnego nagrania. Cześć!